Studio Tańca Remix świętowało swoje dwudzieste drugie urodziny w wielkim stylu. Z tej okazji na scenie zaprezentowano spektakularne przedstawienie Bogowie i Herosi, w którym wystąpiło ponad dwustu tancerzy. Widowisko pełne dynamiki, efektownych choreografii i niezwykłej energii zachwyciło publiczność, przenosząc ją w świat mitologicznych opowieści.
Od kilku lat nasze koncerty urodzinowe są spektaklami tanecznymi, ponieważ to się podoba publiczności i dzieciaki zaangażowane w rolę starają się dużo bardziej i są bardziej zachwycone tym, co robimy. W tym roku wdzięczny temat Bogowie i Herosi pozwoliło to nam pokazać przepych kostiumów, scenografii. Było ogrom kolorów, dzieci tańczyły, wcielając się w rolę, były Atena, Persefona, Perseusz, Zeus, Posejdon. Koncert nasz odbył się dzisiaj z pomocą rodziców, którzy od wielu, wielu lat wspierają, pomagają swoich tancerzy. Wystąpili tancerze Studia Tańca Remix ze Skwierzyny, z Centrum Animacji Kultury z Międzychodu i tancerze Studia Tańca Gold z Międzyrzecza. Gośćmi specjalnymi byli tancerze Megadance Zielona Góra Rock and Roll Sportowy i mogliśmy dzisiaj pokazać cały panel taneczny, który opiewał w różne kategorie taneczne i techniki, style taneczne. No, wystąpiło dzisiaj ponad dwustu tancerzy, zmieściliśmy się w Skwierzyńskim Ośrodku Kultury. Całe zaplecze i biblioteka naszego ośrodka była wypełniona tancerzami, ale myślę, że było warto. Widownia dopisała pełne dwa koncerty. W poniedziałek pokazujemy trzy koncerty dla szkół, więc pięć koncertów naszego spektaklu odbędzie się w Skwierzyńskim Ośrodku Kultury.
Skwierzyna tańcem stoi, mamy kilka zespołów tanecznych. Dzisiaj dwudzieste drugie urodziny zespołu tanecznego Remix. To piękna, piękna chwila, bo od dwudziestu dwóch lat pani Wioleta Robak-Gaberkiewicz wraz ze swoim zespołem, z rodzicami, z tancerzami, z artystami zaraża pasją do tańca mieszkańców i dzisiaj naprawdę przepiękny spektakl, bo to dzisiaj był spektakl, który porwał nas wszystkich.
Ja myślę, że młodzi ludzie i tancerze pięknie rozwijają się tańcząc, mają ogrom satysfakcji z tego, że to robią. Tancerzy wspierają rodzice i całe rodziny i to jest największa przyjemność, kiedy całymi rodzinami przychodzą, oklaskują nasze koncerty. Dzieci są szczęśliwe, ja jestem szczęśliwa, wspieramy się nawzajem, no a nasz zespół to taka jedna wielka rodzina.
Coś pięknego, coś niesamowitego, coś wspaniałego. Jestem tu już któryś raz z rzędu i co roku poprzeczka jest, że tak powiem, podnoszona i codziennie, i co roku te wymagania są spełniane. Ja jestem po prostu zachwycona. Zresztą myślę, że wszyscy. Na pewno piękne choreografie i pięknie wyrażone emocje na twarzach. Oczywiście stroje, całe oświetlenie, scenografia, owszem, ale te emocje, które tancerki wyrażają i tancerze, to jest naprawdę coś niesamowitego. No myślę, że przede wszystkim taniec to jest coś pięknego i bardzo fajnie rozwija te dzieci. One się uczą jakby dyscypliny, yy, wyrażania tych emocji.
Fantastyczny spektakl, naprawdę. Też pokazany przekrój zespołu, bo były dzieci cztero, pięcio czy, czy, czy sześcioletnie, ale również byli już Dorośli tancerze, którzy kiedyś tańczyli i byli też rodzice, były mamy obecnych tancerzy, tak więc przekrój, przekrój całego zespołu widoczny i też widać to zaangażowanie, tą pasję, tą, tą energię i taką rodzinną atmosferę.
Było bardzo fajnie, dużo akrobatyki i dużo tańca.
Bardzo fajnie nam się tańczy. Y, y, taką, taką mamy panią bardzo fajną, no i bardzo fajnie nam się tańczy w tych wszystkich tancerzach.
Pani Wioletka bardzo dużo poświęciła czasu dla nas, żeby nas nauczyć tego tańczyć. Nawet do drugiej nocy, do drugiej w nocy umiała siedzieć na, w kinie, żeby światła robić, dźwięki i tak dalej.
Tak, trzeba mieć duszę artysty i z pewnością pani Wioleta ma tą duszę artysty. Też dzisiaj na widowni była w ogóle prekursorka tanecznego świata w Skwierzynie, pani Nadzieja Szczepaniak. To pani, która w latach dziewięćdziesiątych założyła słynny zespół Nowinka i ten zespół wychował naprawdę wiele pokoleń tancerzy skwierzyńskich i część z tych tancerzy dzisiaj jest prowadzącymi zespoły. Między innymi właśnie pani Wioleta jest taką córką taneczną pani, pani Nadziei.
Jubileuszowa gala była nie tylko pokazem umiejętności tancerzy, ale także dowodem na to, jak prężnie rozwija się Studio Tańca Remix. To wydarzenie na długo pozostanie w pamięci zarówno uczestników, jak i widzów, którzy mogli podziwiać pasję, talent i ogromne zaangażowanie młodych artystów.